Hejka, witam wszystkich bardzo serdecznie, przepraszam te krzyki z tyłu. Moja siostra się psychicznie śmieje. Nie przejmujcie się tym. Bardzo lubię ciastka. Ale nazywam się The Pixel LPS, bo po prostu wymyśliłam kiedyś tą nazwę. No, ale bardzo ciastka lubię. Kiedyś stworzyłam kanał The Chocolate Cookie LPS TV. O Boże, on był taki głupi. Ale wracając do tematu. Dostałam
Tak się dobrze,
taką figurkę z Madaliny.
Ale ty jesteś. Patrycja. Baba Ania. Natalia. Sabinka i Jasmina.
Co bardzo, bardzo za nią dziękuję. Jest ogromnie przepiękna. Popatrzcie. Jeju. Jest przepiękna, ogromnie mi się podoba. Dobra, dzięki za oglądanie, za wysłuchanie mnie do końca. No to cześć.